Może pamiętacie, jak w zeszłym roku pokazywałam Wam, jak zrobić takiego bałwanka ze skarpetki. Może niektórzy z Was zrobili takiego bałwanka. To doświadczenie przyda Wam się do kolejnego projektu, który będzie bardzo podobny. I zamiast bałwanka w tym roku chcę Wam zaproponować skrzaty, czyli pokażę Wam, jak przygotować ze skarpetki takiego świątecznego skrzata. Tych skrzatów jest mnóstwo w sklepach, są w przeróżnych cenach, a tak naprawdę w dwadzieścia minut jesteście w stanie zrobić je sami w domu. Z dwóch skarpetek dwa skrzaty, więc zapraszam Was do ich przygotowania. Będziemy potrzebować przede wszystkim skarpetki, ryż, gumki, recepturki, jakiś sznurek do zawiązania, dwa czerwone pomponiki, włóczka. Są różne włóczki, więc zależy od Was, jaką wybierzecie, bądź taki kawałek futerka, jeśli posiadacie. Przyda się też igła i nitka, nożyczki bądź klej na gorąco. Jak przygotować takiego skrzata? Kwestia jest taka, żeby w prawidłowy sposób odciąć kawałek skarpetki. Odcinamy ściągacz i z tego ściągacza będziemy robić czapeczkę dla naszego skrzata. I tutaj tą część, którą odcięliśmy od skarpetki, wystarczy zawiązać sznurkiem bądź tak jak ja gumką, zamaskować jakąś tasiemką, żeby się ładniej prezentowało i czapeczka dla naszego skrzata jest już gotowa. Następnie przechodzimy do zrobienia tułowia naszego skrzata, czyli drugą część odciętej skarpetki wypełniamy ryżem. Wypełniamy porządnie, dużo tego ryżu wkładamy do tej skarpetki, aby był ten brzuszek pękaty, żeby był spory ten skrzat, więc nie żałujcie tutaj ryżu. Ułóżcie to wszystko i górę również gumką recepturką bądź sznurkiem zawiążcie, żeby po prostu ryż nie wypadł. Mamy już przygotowany tułów oraz czapeczkę, więc przechodzimy do pierwszej propozycji, czyli skrzat z futrzaną brodą. Ja swoje futerko zakupiłam na metry z Allegro, ale wystarczy taki maleńki kawałek, więc możecie użyć na przykład starego szalika od kurtki, takiego futerkowego i możecie taką brodę przymocować ekspresową za pomocą szpileczek. Jeśli żadne dziecko nie będzie się nim bawić i będzie ten skrzat stał statycznie, to można użyć tą metodę, aby przyczepić wszystkie elementy. Jeśli nie, możecie użyć kleju na gorąco, przykleić w ten sposób brodę, nos oraz inne elementy dekoracyjne skrzata, ale ja Wam proponuję ze swojej strony użycie igły i nitki. Bardzo szybko się przyszywa wszystkie elementy i wtedy skrzat jest trwały. Więc trzy metody łączenia elementów, a efekt jest taki sam. Druga propozycja to skrzat z brodą z włóczki. Po prostu musicie odmierzyć dłuższe długości włóczki, założyć na skrzata w ten sposób, jak ja zrobiłam, odciąć, wyrównać brodę, przykleić jakąś aplikację i skrzat z brodą z włóczki jest już gotowy, więc nie musicie mieć futerka tak naprawdę, aby zrobić takiego skrzata.
A trzecia propozycja to pani skrzat z warkoczami, więc jak widzicie, ja tutaj skrzata z brodą z włóczki rozkładam i z tych właśnie włosów z włóczki będę zaplatać teraz warkocze. Dzięki temu uzyskam panią skrzatową. Zaplatam jej warkocze z jednej i z drugiej strony, mocuję je za pomocą włóczki i tak naprawdę odcinam zbędne końce długości y, naszych warkoczyków, zakładam jej czapkę, przyczepiam aplikację pompona, można też zrobić jej na brzuszku jakieś serduszko albo y, kieszonkę, żeby nie było tak łyso. Ja zostawiłam w ten sposób i takim to sposobem obydwa skrzaty są już gotowe. Mogą dekorować wasz, wasz stół, stać gdzieś na biurku, więc można je jeszcze urozmaicić takimi akcesoriami jak sanki bądź narty, które ja zakupiłam akurat w Rossmannie. Bardzo szybki projekt, bardzo efektowny, możecie mieć swojego skrzata w domu, nie musicie kupować, bo jak widzicie elementy na pewno macie w domu i wykonanie jest bardzo proste, więc mam nadzieję, że skorzystacie z tego tutorialu, a tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się jutro w kolejnym filmie z serii Vlogmas. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!